Przeszedłem 34 level w Shrek in the Backrooms w Robloxie. A skąd ja mam coś takiego na przykład? A, to chyba z tego Halloween eventu, którego zrobiłem, czy coś takiego. No i gdzie jest ten... Gdzie jest Shrek? Shrekusiu! Testa robię, testa robię. A, on go zabił, co za śmieć. O! Okej, to jest... Ikea, ta? To jest ta wasza cała Ikea? O kurczę, co? Grab? O! Ale fajne! Czekaj, jak się dostać tam na tego coina? Ja myślę. Nie to. O kurde. I co ja tutaj niby zrobić? Czemu mogę tym rzucać? Tutaj zrobić. Ty, dosłownie. Chyba że tutaj muszę coś dać. Tak. Czekaj, co? Muszę ze schody zrobić. O kurde. A czekaj, co się stanie, jeśli tym po prostu rzucę? Nic się nie stanie. Powinienem tym właśnie rzucać. I robić sobie jakiekolwiek schody, bo nie chce mi się tam chodzić. Chociaż z takiego rzucenia telewizorem chcę rzucić. Let's go. Kiblem! Let's go! Rzuciłem kiblem. Marzenie się spełnia. Szkoda, że nie mogę go rozwalić. Jakby to by tutaj zrobić? Konstrukcja. Konstrukcja. Okej, trzyma się. Nie trzyma się. Teraz się będzie trzymać, dokładnie. Co by tutaj teraz zrobić? To. O, a to nic mi z tej lampy. O nie, bo to się nie trzyma. Zaczyna się to nie trzymać. Dropnij to. Ale co ty robisz? No co ty robisz? Jak ja mu wysoko to muszę dać. Pięknie. Naprawdę. Naprawdę. Oj, naprawdę. Uuu, ale to zrobiłem.
O kurde, ale to robię. Ty, czekaj, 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 czekaj. Nie! <laughs> No nie! Dropnij to. Czekaj, ja chyba już wiem, co muszę. Czekaj. Dobra, potrzebuję jednego stoła. No nie wytrzymam zaraz, no nie wytrzymam. Jeszcze jednego potrzebuję. Ja pierdzielę. To ten nie powinien zepsuć konstrukcji. Nie zepsuł. Let's go. Spinaj się. Spinaj się dzielnie. Spinaj się, spinaj się. Śmieciu. Co ja zrobiłem? Daj mi stół. No nie, no to się glitchuje jakoś. O, a... Okej. Jakoś udało mi się doskoczyć, no i przeszedłem ten level. W nim nic nie było takiego strasznego. Uuu. Tu już będzie coś ciekawszego. Dlaczego nie mogę sprintować? W tym levelze nie mogę sprintować? Co to jest? Co jest? Co ty robisz? Pokonaj go! On mnie nie może tutaj zjeść, dziwak. Dawaj. Ładuj maszynki. Jejku, ale jak on wygląda. Kurczę. Mogę go pokonać? No nie, no tu ktoś jest. Muszę znaleźć wafel. A, to jest w sumie taki the cheese jakby. Ten cheese z tą myszą. A to spoko. Oho. Głupie jest to, że nie mogę printować. O Boże, ten jego łeb. Ja pierdzielę. Trzymać się prawej ściany. O nie, słyszę go. Uuu, drabinka, ale super. Co my tutaj mamy? Potrzebuję jakiejś książki. Okej. Okej. Bezużyteczne. Ale ten klucz jest dziwny. Okej. Czy mogę z kostką coś zrobić? Tak. Dupa, a nie zrobić coś z O. Super. Spina się. Jaki kod? On the panel where number will rotate.
O. Okej, czyli to musiałem zrobić. Czyli zrozumiałem dobrze. I będzie już 3 na 8. Kolejny klucz gwiazdkowy. To nieźle. O Boże! I co, śmieciu? Nic nie zrobisz mi teraz, śmieciu. Możesz se próbować, ale nie zrobisz mi nic. Mogę się z tobą bawić, jak w kotka myszkę. Patrz, śmieciu, jak się z tobą bawię. Ale gdzie ten klucz może być? Może se? A, bo tu mam tę wolną wolność. O nie! O nie. O nie! Ojejku. Okej. Okej, czy mogę z tym coś zrobić? Okej. Chyba nie. Dała mi 5 na 8. O, jest, jest tutaj, tutaj. Okej. Mogę coś spick-upować? Mogę gdzieś wejść? Sekret wejścia? Nie. Okej. To będzie coś na czas. Tak. Okej. To było na czas. Czasówka jakaś. Co mam zrobić? Gdzie ja mam znaleźć jakiś inny klucz czerwony? Chyba że tam był i przegapiłem. Przegapiłem! Przegapiłem tu klucz. No nieźle. W takim razie teraz muszę iść gdzieś na tamtą stronę. O nie! Ja pierdzielę, on jest jakiś gigantyczny też. Okej, tutaj mam jakieś przejście. Almond water. Water, water. Serduszko jest, o. Book you hold. A, tutaj gdzieś książkę będę musiał znaleźć. Tak. Uuu. Zesrał tutaj książkę. No i czemu to w ogóle dotykam? Teraz muszę się wrócić do przejścia tego początkowego, właśnie tego trójkątnego. I tutaj coś z książką było przejście. Nie tu. Kreskowe przejście? A nie, to żadne nie było przejście. Drabinę muszę znaleźć.
Tylko on mnie goni, no. Można go pokonać. Tu będzie drabina, tak. I co zrobisz? Nic nie zrobisz. Tak, tutaj potrzebuję książki. Okej. Muszę iść za tymi rurami. Muszę je followować, jak kurde. O. Okej. Tylko jak ja spotkam tego, to wtedy. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Okej. Podążam za rurami. Gdzie mnie to doprowadzi? O, tutaj. 7 na 8. Ciekawe. Ja gdzieś jeszcze jednak nie znalazłem. Pewnie gdzieś, pewnie takiego, który sobie gdzieś randomowo leży gdzieś. Gdzieś tak o sobie. Może gdzieś tu? Nie, tutaj chyba nigdzie. No tutaj nie ma. No jeszcze gdzieś jeden muszę znaleźć. O, Shrekowy coin. A dobra, tam chyba on jest. Nie, on tutaj jest. A tutaj mam wafla, jest. Ostatni. Czy on teraz będzie szybszy? On będzie szybszy, ponieważ wszystko otworzyłem. Ja pierdzielę i idę przez safe zone'a. Czy tutaj coś mogę wziąć, czy coś zrobić? O nie. Dobra. Jest! Exit otwarty. Wychodzę stąd. O co to jest? O, jakie to dobre, słodkie. O. To zrobiło z niego gofra? Co? Czemu to tak różowo? Co ja tu muszę zrobić? Jakieś pink roomsy. Czy mogę coś z tymi miśkami zrobić? Okej. Różowy zegar, powiadasz. No znów coś. Peruka. Chyba. Powiedziałbym, że włosy.
To jest po prostu jakby labirynt dziwny. Jakiś. To chyba mogę kapować, tak. Jakaś suszarka, tak. A to już tutaj wszystko znalazłem w tych Pink Roomsach, okej. O, ciekawe, czy tu są jakieś potwory. Było. Różowego Shreka spotkałem. Ojejku, co to jest? O Boże. Ja pierdzielę. Co jest? On se tu po prostu stoi to wszystko. Okej. Nic nie robi. No ale wystraszył. <gasps> Telewizor. O. Toaleta. Toaleta bez światła. Straszne. Co ja mam zrobić? Gdzie ja mam pójść? Okej. Okej. Czy tamten stwór to jedyny stwór, jaki będzie w ogóle w tych Pink Roomsach? O, jest exit. Dobra, znalazłem. Przyszedłem to. Tak, you are awake? Znaczy, to wszystko to był sen? 34 leveli to sen? Serio? Co się dzieje?
Wake up. Wake up.
To jest Shrek, to mnie powie...
Go, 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 go. You have found me in my prison of peaceful solitude. I am very proud for what you have accomplished. A journey of trials and nightmares from which you have escaped. You are awake now. Things are not as they appear to be. For I don't know what you are. I don't know what I am. A man? Perhaps. But my purpose is clear: to show you the truth. There will be no more levels. Just kidding.
Okej, dobra.
Must continue.
Będą levele, dobra.
Farewell.
Dzięki Bogu. A, obudziłem się. Super. Co to się w ogóle dzieje tu? Nie, zły Shrek. Koniec. Chyba czekać na następne levele. Jeśli odcinek wam się podobał, to nie zapomnijcie zasubskrybować, dać łapeczki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!